No i kochani, niestety witam Was w trzeciej części, to już jest mega śmieszne, ale okazało się, że w tym programie, co nagrywam teraz filmik, a 10 minut jest maksymalne, także mam nadzieję, że teraz już wszystko skończę. Także szybko, szybko. Jeżeli chodzi o spodnie, to tak jak tutaj akurat są atrapy kieszeni, to nie jest ważne. Co jest ważne w spodniach? Dobrze, jak mają tutaj, słuchajcie, tu są takie rozporki. Po co? Po to, że jak jest Wam ciepło, a zjeżdżacie już któryś raz, możecie właśnie sobie je rozpiąć, żeby była inna przewiewność. To w niczym nie przeszkadza, a naprawdę troszeczkę wtedy nasze ciało lepiej oddycha, dlatego że tutaj są takie wywieczniki, można powiedzieć. Nie wiem, jak to się naprawdę nazywa, także wybaczcie mi. Kolejny krok to tutaj mamy ekspresy przy spodniach. Te ekspresy również są potrzebne, żeby założyć sobie buty. Ten kawałek, który tu macie, również jest bardzo potrzebny. Tutaj jest taka akurat silikonowa, słuchajcie, silikonowa wstawka po to, że to foliowe zakładamy na buty i później na buty, po to, żeby właśnie śnieg również nam nie wchodził gdzieś pod te spodnie i chroni nas to właśnie w momencie, kiedy założymy to na buty i to dobrze się opina, że jeżeli śnieg wejdzie, to tylko w ten odcinek, gdzie mamy tutaj ten rozpiertek. Jeżeli nam cieplej, też możemy sobie to rozpiąć, możemy to sobie stabilizować, natomiast śnieg nie dostanie się pod spodnie i to jest bardzo wygodne. I to są takie najważniejsze właśnie, jeżeli chodzi wywietrzniki, te tutaj napy i to w spodniach, żeby włożyć w buta. Tak jak powiedziałam, szelki niekoniecznie. Także kochani, rozbieram się. Jeszcze co mi się przypomniało o kurtce, o czym nie powiedziałam. Kurtka również, kochani, ma takie wywieczniki pod pachami. O, tutaj są takie wywieczniki pod pachami, które też możecie sobie właśnie rozciąć. One się rozpiąć. One się znajdują w tym miejscu, możecie rozpiąć i wtedy też lepiej się jeździ, jeżeli jest ciepło, no bo to oddycha. Także przepraszam Was, że się rozbieram przy Was, ale to jest właśnie ta bielizna termo. Są to leginsy i jest to bluzka. Możemy założyć w ten sposób, że na leginsy bluzkę albo odwrotnie, czyli termo <laughs> tutaj, w leginsy i na to jeszcze polar, no zależy jak jeździcie. I ta bielizna, jak widzicie, jest bardzo dopasowana do sylwetki. Ona ma za zadanie chronić nas, tak tam była jeszcze metka, chronić nas przed tym, żeby nie zmoknąć, ale przede wszystkim ma za zadanie taka termobielizna, żeby nasza skóra dobrze oddychała, czyli zapobieganie poceniu, ale utrzymywanie ciepła. Także na ten temat możecie sobie już profesjonalnie też poczytać. Ja jestem amatorką, trzeci to będzie mój wyjazd na narty, także nie chcę Was zanudzać, nie chcę Was wprowadzać w błąd. Chciałam Wam tylko powiedzieć to, co najciekawsze. No i osoby, które właśnie Nie chciałyby jeździć w samych spodniach, mogą sobie takie leginsy termo kupić. Taka bluzka termo się przydaje akurat dla wszystkich, bo w takich zwykłych ciuchach jeździć w kurtce, no niezbyt, może nawet nie, że ciepło czy zimno, ale niezbyt wygodnie. Jednak te ciuchy, uwierzcie mi, że jak założycie i wejdziecie na stok, zjedziecie raz, dwa, trzy razy, a potem ubierzecie się w normalne ciuchy, w sensie pod spodem jakąś koszulkę i tylko bieliznę, to zobaczycie, że wygoda i sam komfort jest o wiele, o wiele większy. Także polecam Wam. I jeżeli chodzi o polary, to polar przede wszystkim powinien być cieniutki, delikatnie odstający od naszego ciała, ale też raczej dopasowany, nie jakiś tam wielki oversize, co jest teraz w modzie, lecz raczej z dopasowanych, ale z takim luzem, żeby ta termobielizna pod spód się zmieściła. No i tak, powinien mieć przede wszystkim tutaj to rozpięcie, bo kiedy jest Wam cieplej, rozpinacie sobie, kiedy wieje Wam pod szyją, po prostu zapinacie. No i przede wszystkim cieniutki, tak? Te ciuchy w ogóle na narty wszystkie są bardzo cienkie, jak widzicie, dlatego że one mają w sposób bardzo profesjonalny chronić nas przed pogodą, ale również dać nam komfort, kiedy zjeżdżamy. Nie powinny być też mega ciężkie, aczkolwiek im większe, im droższe, im większe tutaj takie, nie wiem jak to się nazywa, jak to Wam powiedzieć. Mamy tutaj takie współczynniki, takie jednostki i na przykład te spodnie moje mają 5000 i jak tutaj spojrzycie, to te 5000 nie jest bez powodu, bo tutaj chodzi, że spodnie, akurat te Neodry Membrane, 5000 mają 5000, jak widzicie, milimetrów rzekomo chodzi, tu jest, moim zdaniem chodzi o przemakalność, natomiast mają 3000, jeżeli chodzi o, tutaj jest, że niby chyba gęstość na metr kwadratowy. Ciężko mi powiedzieć, bo akurat tego nie sprawdziłam dokładnie, ale chodzi o to, że im większa tutaj jednostka, to oczywiście cena idzie w górę, to swoją drogą, ale również te spodnie i ta kurtka jest mniej przemakalna, bardziej wiatroodporna, lepiej w niej ciało jakby oddycha, tak? I również, co tam było jeszcze? Przemakalność, wiatr i utrzymuje po prostu ciepło, tak? Także im większa tutaj jednostka, tym jakby cieplejsze spodnie. Także jeżeli na przykład pojedziecie w góry, gdzie jest minus 10, kupicie sobie spodnie 20 tysięcy, ale będzie cały czas świeciło słońce, może się okazać, że bielizna nie będzie Wam w ogóle potrzebna i jeszcze w tym stroju będzie Wam bardzo ciepło. Dlatego ja sprawdziłam to, że spodnie 5000 u mnie, kiedy ja w termo muszę być, ponieważ nienawidzę tych spodni samych zakładać na skórę, bo mam takie dziwne wrażenie, mi to wystarczy. Ewentualnie, gdyby było mi zimno, zawsze właśnie jeszcze mogę założyć sobie polar.
Natomiast nic więcej mi niepotrzebne, bo już to sprawdzałam, dlatego na te temperatury, gdzie jeżdżę w polskie góry, żeby dawać zarabiać polskim tutaj po prostu przedsiębiorcom, a nie gdzieś tam nie wiadomo, może kiedyś pojadę, natomiast wiecie, co się teraz dzieje, <laughs> także no comment. Bez kodu QR nie wejdziesz, także wiecie, no, żenada. Dlatego po prostu musicie spojrzeć za pierwszym razem, tak jak już wspomniałam. Najlepiej pożyczyć sobie ten strój od kogoś, zobaczyć, jakie ma jednostki, żeby po prostu nie przesadzić. Także moje spodnie mają 5000 i pod moją termo są super. A jeżeli chodzi o kurtkę, to kurtka ma 10 tysięcy. O, to jest akurat XS. Ja noszę generalnie S, ale jeżeli chodzi o tą kurtkę, to w zależności, którą wzięłam, to na przykład jedna XS była bardzo ciasna, SK była dość luźna, a ta XS była w sam raz. Także tak jak widzicie, ona ma 10 tysięcy i akurat i kurtka, i spodnie z tymi jednostkami mi odpowiadają. Moja córka ma taki rażący strój, też ma wszystkie, jak widzicie, te rzeczy, które są potrzebne właśnie w stroju narciarskim. O. Tutaj widzicie, ma rękawek, ma też na... O, spodnie ma takie. I ona również ma 10 tysięcy kurtkę i 5 tysięcy spodnie. I w tym jej było bardzo ciepło. I ostatnia, kochani, rzecz, bo chyba już o wszystkim powiedziałam. Jeżeli nie, no to pytajcie. Postaram się Wam odpowiedzieć w komentarzach, bo może być tego dużo, aczkolwiek, tak jak powiedziałam, nie jestem specjalistą <clears throat> i o technice nie będę mówić, mówię tu tylko o ciuchach. Jeżeli chodzi o ciuchy, słuchajcie. Im bardziej takie rażące, tak jak widzicie moje dziecko, tym lepiej jesteście widoczni na stoku, uwierzcie mi. Kiedy ja z moim partnerem osiągaliśmy już większe szczyty, zjeżdżaliśmy troszeczkę z większych górek i chcieliśmy zweryfikować, gdzie jeździ nasza córka, to po prostu patrzyliśmy na strój. Uwierzcie mi, że większość ludzi na stokach ma czarne rzeczy. Ja akurat kupiłam czarną kurtkę, ale tylko dlatego, że akurat w kolorze, w którym mi się podobała, nie miała tych tutaj ściągaczy w rękawach. No i mój partner stwierdził, że będzie mi wchodzić tu śnieg i żebym tego nie wzięła, bo będzie się podwijać, bla, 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 bla. No i pewnie ma rację. Zapewne ma rację. Dlatego kupiłam z tymi ściągaczami w kolorze czarnym. Dzisiaj jeszcze jadę zobaczyć, czy będzie w innym sklepie bardziej rażący kolor dopasowany do tych spodni i wtedy kupię inną. Natomiast, tak jak wspomniałam, im bardziej rażący kolor, tym lepiej odnaleźć wasze rzeczy, wasze, przepraszam, dzieci i siebie nawzajem. Także my, nasze dziecko na stoku, na wszystkich zdjęciach, gdzie robiliśmy, bardzo łatwo było je odnaleźć, bardzo łatwo również na wyciągu było, widzieliśmy, kiedy ona zjeżdżała z koleżanką, a my zjeżdżaliśmy razem, gdzie ona już jest, czy już zjechała, czy nie, można było ją odszukać, bo uwierzcie mi, naprawdę większość ludzi miała te ciuchy ciemne.
I ja również kupiłam sobie rażące spodnie, no ale akurat ciemną kurtkę, żeby też można było mnie odnaleźć, bo nie zawsze jest tak, że na stoku jeździmy wszyscy razem, bo trzeba zachować odpowiednią ostrożność. Także kochani, kończę odcinek, gdybyście potrzebowali jakichś wskazówek, rad, to piszcie. Z mojej strony to wszystko. I pamiętajcie, bezpieczeństwo ponad wszystko. Nie jeździcie blisko siebie, kupujcie rażące ciuchy i uważajcie przede wszystkim również bez kasku i bez rękawic nie jeździcie. Bardzo Was proszę, wróćcie z nart zdrowi i bezpieczni. Do kolejnego odcinka. Pa, pa.